Jeżeli bolą Cię plecy w dolnym odcinku kręgosłupa, masz dyskopatię, przepuklinę i szukasz ćwiczeń, które pomogą zmniejszyć Twój ból, to ten film jest idealny dla Ciebie. Ja zapraszam Cię do oglądania i życzę Ci powodzenia w zmniejszaniu bólu. Na samym wstępie jeszcze powiem, że w dzisiejszym filmie omówimy sobie przepuklinę tylno-centralną i tylno-boczną, bo są to przepukliny najczęściej występujące. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, które będziemy mieli tutaj podane w tym filmie, będą one specjalnie pod tego typu przepuklinę i dyskopatię. Na samym początku musimy zadać sobie pytanie, dlaczego nas boli. Teraz tak szybciutko muszę Was wprowadzić, żebyście byli świadomi tego, dlaczego u Was w ogóle pojawił się ten ból, który macie. Mówiąc tutaj o bólu, który pojawił się przez przepuklinę, wygląda to tak, że tylna część krążka międzykręgowego jest bardziej podatna na uszkodzenie, bo tylne włókna pierścienia są rzadsze w stosunku co do tych z przodu. Jest to jeden z powodów, który może być czynnikiem powstania przepukliny. Wtedy jak mamy krążek, ta tylna część, wtedy kiedy dochodzi do uszkodzenia, to jądro miażdżyste lekko się wylewa, a przez to, że biegną tam nerwy, nerwy zostają przez, ten, przez to jądro miażdżyste uciśnięte, co powoduje ten ból i tą właśnie dyskopatię i przepuklinę. W tym filmie jeszcze chciałbym przede wszystkim pokazać Ci, żebyś miał świadomość tego, jakie ruchy, które z tych ruchów podrażniają Twój problem bólowy. Jesteśmy osobami dorosłymi i w większości osoby borykające się z dyskopatią czy też z przepukliną w kręgosłupie są to osoby, które po prostu już pracują. No i niestety, ale większość z nas nie ma takiej możliwości, żeby nagle z dnia na dzień sobie powiedzieć: nie, ja dzisiaj nie idę do pracy, bo bolą mnie plecy. Plus do tego przepuklina i dyskopatia są to problemy bólowe, które nie są takie, że pojawiają się powiedzmy na dwa trzy dni i już ich nie ma do końca waszego życia, tylko jeżeli masz już tą dyskopatię, to jest szansa na to, że będzie się ona pojawiać, jeżeli nie będziesz na przykład ciągle w trybie aktywnym. Więc teraz chciałbym Ci pokazać, co możesz robić dla siebie, jeżeli pracujesz przy komputerze, przy biurku lub w pozycji siedzącej.
W taki sposób siedzimy najczęściej w pracy. Jest to pozycja tyłopochylenia, która prowokuje u nas ból. Jeżeli chcemy natomiast poprawić tą sytuację, wystarczy w pracy usiąść prosto, najlepiej się lekko przeprostować. Żeby ułatwić sobie tą sytuację, możemy oprzeć się łokciami o biurko i spędzić w tej pozycji kilka sekund albo nawet kilka minut, jeżeli damy radę. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli mamy dostęp do biurka, możemy się o nie zaprzeć, tak jak ja tutaj na filmie rękoma, i wypchać naszą miednicę do tyłu, co spowoduje przodopochylenie miednicy, które również pomoże nam uzyskać ulgę w danym momencie, jak jesteśmy w pracy.
Moi drodzy, przed tą częścią ćwiczeniową jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Musimy sobie określić trzy bardzo ważne zasady, które występują w przypadku rehabilitacji pracy z przepukliną czy też dyskopatią. Sytuacja jest prosta. Musicie zapamiętać sobie trzy słowa: cierpliwość, systematyczność i delikatność. Dlatego, że jeżeli jesteście pacjentami bólowymi, czyli jesteście w ostrej fazie bólu, no to teraz tak naprawdę nie chcielibyśmy, żebyście zaraz weszli w te ćwiczenia, które chociażby ja Wam zaraz pokażę, i żebyście pogłębili swój ból. Więc każda pozycja, którą będziemy robić, będziemy robić od pozycji tych regresywnych i będziemy cały czas sobie progresować, ale bardzo Was proszę, pozycję robimy
Dokładnie, powoli i sprawdzamy się w każdej pozycji, czy jest lepiej, czy na przykład pewna pozycja powoduje może lekki ból. To jest dla nas wtedy znak, żeby tej pozycji nie wykonywać i żeby przejść do innej pozycji, bo tych pozycji dostaniecie ode mnie kilka, więc zaczynamy część ćwiczeniową.
Ćwiczenie, od którego zaczniemy, jest to ćwiczenie, które wykonujemy od razu w ostrej fazie bólu. Tak jak widzicie, ja wykorzystuję poduszki, Wy możecie też wykorzystać ręcznik czy koc. Ważne jest to, żebyśmy ten element położyli na wysokości kolców biodrowych z przodu, tak jak widzicie tutaj u mnie, przez co wypchniemy naszą miednicę do góry, powodując przodopochylenie miednicy. Ta pozycja jest dobra w odciążeniu naszego kręgosłupa, przez co będziemy niwelować ból w dolnym odcinku kręgosłupa, w odcinku lędźwiowym. W takiej pozycji spędzacie dwie, trzy, a nawet pięć minut, jeżeli jest Wam dobrze, z tym, że pamiętajcie, żeby nie przesadzić, bo nie chcemy wywołać objawów bólowych ćwiczeniem, które ma Wam pomóc. Jest to ćwiczenie pierwsze, które wykonujecie na samym początku, a teraz przejdźmy do trochę trudniejszych rzeczy. Ćwiczenie drugie. Ćwiczenie drugie nazywamy to ćwiczenie pozycją Sfinksa. Jest to pozycja wywodząca się z jogi. Bardzo istotnym elementem jest to tutaj, żebyście wykonywali to ćwiczenie powoli. Tak jak ja teraz, zobaczcie, już w tym momencie tak naprawdę ćwiczę, a jestem tylko i wyłącznie lekko uniesiony na moich przedramionach. W takiej pozycji zostajecie, sprawdzacie, czy czujecie jakikolwiek ból. Jeżeli bólu nie czujecie, a nawet czujecie ulgę, to możecie iść dalej do dalszego elementu, czyli do progresji. Dalszym elementem będzie już właściwe wejście w pozycji sfinksa, czyli tak naprawdę teraz to, co ja robię, czyli z przedramion wchodzę na moje dłonie, którymi się podpieram i staram się powoli iść do góry. Ja zrobiłem to dosyć szybko, ale w waszym przypadku chciałbym, żebyście robili to bardzo wolno, sprawdzając tak naprawdę, na ile możecie iść do góry bez bólu, ponieważ tak jak mówię, najważniejsze jest to, żebyśmy ból zmniejszali, a nie go prowokowali. Ćwiczenie ostatnie w naszym zestawie przy ostrym bólu jest to ćwiczenie czworak w podporze. Tak jak widzicie, najważniejsze jest to, żebyśmy przybrali taką pozycję, jaką przybiera dziecko, jak czworakuje. Jesteście wsparci na palce albo możecie mieć stopy położone luźno. Co jest najważniejsze, mocno wspieracie się na rękach, bo to one w pewien sposób odciążają Was od tego, żeby pojawił się ból. Waszym zadaniem jest w tym ćwiczeniu, tak jak widzicie, ciągłe poszukiwanie w miednicy tego ruchu, który przynosi Wam ulgę. Ja tutaj akurat w tym wypadku ciągle pracuję do przodu pochylenia miednicy, czyli wychodzę do pozycji neutralnej kręgosłupa i teraz zaraz wychodzę do przodu pochylenia. Jeżeli w Twoim wypadku takie ćwiczenie powodowałoby, że w tej fazie przodopochylenia miednicy czułbyś, czułabyś większą ulgę, to to ćwiczenie może być dla Ciebie dobre. Ćwiczenie to również wykonujemy od minuty do pięciu minut, z tym, że tutaj tak naprawdę istotne jest to, żebyśmy jak najwięcej ruszali tym kręgosłupem, ale oczywiście bez bólu. Chcemy tym ćwiczeniem odżywić i poprawić metabolizm w okolicy krążka międzykręgowego i okolicy kręgosłupa lędźwiowego.
No i to by było na tyle, moi drodzy. Ja Wam dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że film nie był za długi, a dostaliście wystarczającą ilość informacji. Jeżeli komuś z Was któreś z ćwiczeń pomogło, dajcie mi znać w komentarzu. Naprawdę będę wdzięczny. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące czy przepuklin, czy dyskopatii, albo macie jakieś pomysły na filmy dla mnie, to z wielką chęcią czekam na inicjatywę z Waszej strony. Ja już nie będę przedłużał tego filmu. Dzięki wielkie, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie.
Mechanika!